Panią skarbnik, witam kierowników, witam państwa radnych i wszystkich mieszkańców, którzy nas oglądają. Dzisiejsze obrady będą przebiegały według następującego porządku. Pierwsze, otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności posiedzenia. Drugi punkt, przedstawienie porządku posiedzenia. Trzeci, przyjęcie protokołu z 17. sesji Rady Gminy Rokiciny z dnia 24 czerwca 2025 roku. Czwarty punkt, przyjęcie protokołu z 18. sesji Rady Gminy Rokiciny z dnia 8 lipca 2025 roku. Piąty punkt, podjęcie uchwał w sprawach. 5.1. Zmiany budżetu na rok 2025. 5.2. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rokiciny na lata 2025-2034. 5.3. Zmiany uchwały w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii Gminy Rokiciny na lata 2022-2025. 5.4. Udzielenia przez Gminę Rokiciny dotacji celowej Rzymskokatolickiej Parafii Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytku położonym na obszarze gminy Rokiciny i wpisanym do rejestru zabytków oraz gminnej ewidencji zabytków. Szósty punkt, zakończenie posiedzenia. Ktoś z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Panderak Andrzej.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid. Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna.
Jestem za.
Pan Olkiewicz Mateusz, jestem za. Pan Rżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Porządek został przyjęty. Na sali mamy 14 radnych. Obrady są prawomocne. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z 17. sesji Rady Gminy Rokiciny z dnia 24 czerwca 2025 roku. Państwo radni otrzymali protokoły drogą mailową. Czy są jakieś uwagi do protokołu? Kto jest za przyjęciem protokołu z 17 sesji? Proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Pan Derak Andrzej.
Za.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna.
Jestem za.
Pan Olkiewicz Mateusz jestem, wstrzymuję się. Pan Rżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Protokół został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego protokołu z 18. sesji Rady Gminy Rokiciny z dnia 8 lipca 2025 roku. On również został przekazany drogą mailową do Państwa radnych. Czy są jakieś uwagi? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem? Proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Andrzej.
Wstrzymuję się.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna. Pan Olkiewicz Mateusz wstrzymuje się. Pan Rżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Protokół został przyjęty z 18. sesji Rady Gminy Rokiciny. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwał w sprawach zmiany budżetu na rok 2025. Proszę panią skarbnik o przybliżenie projektu uchwały.
Dzień dobry Państwu. Po zmianach dochody ustalone na rok 2025 wynoszą 56 459 554 zł 93 grosze, w tym dochody bieżące 43 998 005 groszy, dochody majątkowe 12 461 554 zł 88 groszy. Zwiększa się plan dochodów bieżących o kwotę 128 320 zł w następujących rozdziałach. W rozdziale 905 w paragrafie 246 zwiększa się plan dochodów bieżących o kwotę 50 tysięcy złotych w związku z otrzymanymi środkami z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi na realizację programu Czyste Powietrze. W rozdziale 926 w paragrafie 246 zwiększa się plan dochodów bieżących o kwotę 78 320 zł w związku <clears throat> z otrzymanymi środkami z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi na realizację programu Usuwanie wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Rokiciny w 2025 roku. Objaśnienia do załącznika numer 2. Zmiany w planie wydatków. Po zmianach wydatki ustalone na 2025 rok wynoszą 60 122 434 zł 80 groszy, w tym wydatki bieżące 39 863 246 zł i 27 groszy, wydatki majątkowe 20 259 188 zł 53 grosze. Zwiększa się plan wydatków bieżących o kwotę 128 320 zł w następujących rozdziałach. W rozdziale 704 zwiększa się plan wydatków bieżących o kwotę 100 tysięcy złotych na wydatki związane z najmem części pomieszczeń dworca PKP. W rozdziale 750.23 zwiększa się plan wydatków bieżących o kwotę 28 320 zł na wydatki dotyczące Urzędu Gminy. I dziękuję.
Jakieś pytania do projektu uchwały? Proszę pana radnego.
Ja tylko się dopytam, to 100 tysięcy na wydatki związane z najmem części pomieszczeń PKP, to jest przystosowanie tych pomieszczeń, czy koszty związane z wynajmem?
Nie. Koszty związane z wynajmem, bo my będziemy płacić, najem jest kwota w umowie, ale za media będziemy płacić ryczałtami i to będzie rozliczane dopiero na koniec roku. Także my będziemy wydatki ponosić przez cały rok, a będzie to rozliczane na koniec roku, także ja muszę mieć wszystkie wydatki zaplanowane w budżecie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. To przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Pan Darek Andrzej.
Jestem za.
Pan Granosik Janusz. Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna. Pan Olkiewicz Mateusz, jestem za. Pan Rżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Pachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Przechodzimy do kolejnego projektu. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rokiciny na lata 2025-2034. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Jak wiadomo, załącznik numer 1 do niniejszej uchwały odzwierciedla nam dane budżetowe. Powiem, że planowana kwota długu na koniec 2025 roku wynosi 11 733 156 zł 86 groszy, co daje nam 20,78 planowanych dochodów. Dopuszczalny wskaźnik spłat zobowiązań określony w artykule 243 ustawy o finansach publicznych został spełniony. W załączniku numer 2 w przedsięwzięciach tak naprawdę zmieniły się tylko kwoty najmu, które mam wpisane w załączniku numer 2 w przedsięwzięciach, w wydatkach bieżących. I są to najem części pomieszczeń dworca PKP w Rokicinach Kolonii. I w roku 2025 jest to kwota 150 tysięcy złotych, w 26, 27, 28, 29 jest to kwota 29, 30 jest to kwota 230 tysięcy złotych. W roku 2031 jest to kwota 100 tysięcy złotych, ponieważ aneks jest podpisany do końca miesiąca maja, także w roku 2031 jest ta kwota mniejsza. Jak będzie wykonanie jak będzie to wykonanie wyglądało, także zobaczymy dopiero, jak będziemy po roku rozliczać te wszystkie koszty, tak, ale muszę mieć te kwoty zaplanowane w budżecie. A reszta kwoty w załączniku numer 2 w przedsięwzięciach bez zmian.
Czy są jakieś pytania do projektu uchwały?
Tak, tak. Proszę panią skarbnik o przeczytanie uchwały.
Uchwała numer kolejny Rady Gminy Rokiciny z dnia 26 sierpnia 2025 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rokiciny na lata 2025-2034. Na podstawie stosownych przepisów prawa Rada Gminy Rokiciny uchwala co następuje. Paragraf 1. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową Gminy Rokiciny na lata 2025-2034 zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały. Paragraf 2. Zmienia się wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach 2025-2031 zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf 3. Przyjmuje się objaśnienia do zmian wieloletniej prognozy finansowej na lata 2025-2034 zgodnie z załącznikiem nr 3 do uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rokiciny. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Pan Darek Andrzej.
Jestem za.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna. Pan Olkiewicz Mateusz, jestem za. Pan Rżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Dziękuję pani skarbnik.
Dziękuję.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Zmiany uchwały w sprawie uchwalenia gminnego programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy Rokiciny na lata 2022-2025. Proszę panią kierownik o przeczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Gminy Rokiciny zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii Gminy Rokiciny na lata 2022-2025. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1465, 1572, 1907, 1940 i artykuł 4 prim 1 ustęp 1, ustęp 2 i ustęp 5 ustawy z dnia 26 października 1982 roku o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 2151, Monitor Polski z 2024 roku, pozycja 93 i 118 Oraz artykuł 10 ustęp 1 i ustęp 2 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1939 i 2600. Rada Gminy Rokiciny uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii Gminy Rokiciny na lata 2022-2025, stanowiącym załącznik do uchwały nr 37 łamane przez 279 łamane przez 2022 Rady Gminy Rokiciny z dnia 31 marca 2022 roku w zadaniu nr 2 o tytule Udzielanie rodzinom, w których występują problemy alkoholowe i narkotykowe, pomocy psychospołecznej i prawnej, a w szczególności ochrony przed przemocą w rodzinie, dodaje się ustęp 2.9 o następującej treści. 2.9. Przeprowadzenie i sfinansowanie diagnozy lokalnych problemów społecznych związanych z sięganiem po substancje psychoaktywne oraz zagrożeń spowodowanych uzależnieniami, w tym behawioralnymi, i przemocy wśród uczniów szkół i dorosłych mieszkańców gminy Rokiciny. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rokiciny. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Uzasadnienie. Prowadzenie działań związanych z profilaktyką i rozwiązywaniem problemów alkoholowych oraz przeciwdziałającym narkomanii, jak też prowadzących do integracji społecznej osób uzależnionych od alkoholu, należy do zadań własnych gminy. Gmin. Realizacja zadań, o których mowa, prowadzona jest w postaci uchwalonego przez Radę Gminy Rokiciny Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii, który stanowi część strategii rozwiązywania problemów społecznych i który uwzględnia cele operacyjne dotyczące profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii określone w Narodowym Programie Zdrowia. Elementem gminnego programu mogą być również zadania związane z przeciwdziałaniem uzależnieniom behawioralnym. Mając na uwadze powyższe, zasadnym jest przyjęcie niniejszej uchwały, która poszerza obszary objęte finansowaniem w ramach programu, o którym mowa wyżej. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania do projektu uchwały? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Pan Darach Andrzej.
Jestem za.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna.
Jestem za.
Pan Łukiesz Mateusz, jestem za. Pan Rzanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Przepraszam. Pani Woźniak Agata?
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta?
Jestem za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Dziękuję pani kierownik.
Dziękuję.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Jest to uchwała w sprawie udzielenia przez Gminę Rokiciny dotacji celowej Rzymskokatolickiej Parafii Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytku położonym na obszarze gminy Rokiciny i wpisanym do rejestru zabytków oraz gminnej ewidencji zabytków. Proszę panią kierownik o przybliżenie projektu uchwały.
Dzień dobry Państwu. Projekt uchwały Rady Gminy Rokiciny z dnia 26 sierpnia 2025 roku w sprawie udzielenia przez Gminę Rokiciny dotacji celowej Rzymskokatolickiej Parafii Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytku położonym na obszarze gminy Rokiciny i wpisanym do rejestru zabytków oraz gminnej ewidencji zabytków. Na podstawie stosownych przepisów prawa w związku z uchwałą nr 49 przez 352 przez 23 Rady Gminy Rokiciny z dnia 6 marca 2023 roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków i gminnej ewidencji zabytków położonych na obszarze gminy Rokiciny, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego z 23 roku, pozycja 2298, zmienionej uchwałą nr 51 przez 363 przez 23 Rady Gminy Rokiciny z dnia 30 marca 2023 roku, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego z 23 roku, pozycja 2899, Rada Gminy Rokiciny uchwala co następuje. Paragraf 1. Gmina Rokiciny udziela dotacji celowej w wysokości 40 tysięcy złotych, słownie 40 tysięcy złotych, Rzymskokatolickiej Parafii Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie z przeznaczeniem na sfinansowanie wykonania prac konserwatorskich, restauratorskich i robót budowlanych polegających na remoncie części elewacji zachodniej i kruchty Kościoła Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie, to jest zabytku wpisanego do rejestru zabytków i gminnej ewidencji zabytków. Paragraf 2. Szczegółowe warunki udzielenia dotacji, o której mowa w paragrafie pierwszym, określone zostaną w umowie zawartej pomiędzy Gminą Rokiciny a Rzymskokatolicką Parafią Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rokiciny. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa.
Uzasadnienie do tej uchwały. Zgodnie z artykułem 81 ustawy z dnia 23 lipca 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami dotacje na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków udziela organ stanowiący gminy na zasadach określonych przez ten organ w uchwale. Dotacja może być udzielona na cele określone w artykule 77 tej ustawy w wysokości do 100% nakładów koniecznych na wykonane przez wnioskodawcę prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku. Rada Gminy Rokiciny uchwałą nr 49 przez 352 przez 23 Rady Gminy z dnia 6 marca 2023 roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków i gminnej ewidencji zabytków położonych na obszarze gminy Rokiciny, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego z 23 roku, pozycja 2298, zmienionej uchwałą nr 51 przez 363 przez 23 Rady Gminy Rokiciny z dnia 30 marca 2023 roku, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego z 2023 roku, pozycja 2899, określiła zasady, na jakich może udzielić dotacji. Wójt Gminy Rokiciny w terminie od dnia 28 lipca 2025 roku do dnia 4 sierpnia 2025 roku do godziny 15 włącznie ogłosił nabór wniosków o udzielenie w roku 2025 dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub gminnej ewidencji zabytków położonych na obszarze gminy Rokiciny. W dniu 4 sierpnia bieżącego roku rzymskokatolicka parafia pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie wystąpiła z wnioskiem o udzielenie dotacji na wykonanie robót budowlanych polegających na remoncie części elewacji zachodniej i kruchty kościoła parafialnego pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej w Łaznowie, który decyzją z dnia 30 maja 1967 roku Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej w Łodzi wpisany został do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków pod numerem 334. Wymieniona we wniosku kwota dotacji wynosi 40 tysięcy złotych i przeznaczona zostanie na wykonanie prac i robót przy zabytku. Przeprowadzone prace i roboty mają na celu zachować zabytek, zatrzymać jego degradację i uwydatnić walory artystyczne i wątki konserwatorskie kościoła. Biorąc pod uwagę powyższe, podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnione.
Czy są jakieś pytania do projektu uchwały?
Przechodzimy do głosowania. Proszę o podniesienie ręki i wypowiedź słowną.
Pan Derach Andrzej.
Wstrzymuję się.
Pan Granosik Janusz.
Jestem za.
Pan Jerzyna Dawid.
Jestem za.
Pani Łukasiewicz Małgorzata.
Jestem za.
Pani Marcinkowska Anna.
Jestem za.
Pan Łukiewicz Mateusz, jestem za. Pan Drżanek Piotr.
Jestem za.
Pan Sadowski Dariusz.
Jestem za.
Pani Stanisz-Goszczyńska Sylwia.
Jestem za.
Pan Trela Marek.
Jestem za.
Pan Wachowiec Grzegorz.
Jestem za.
Pani Włodarczyk Agnieszka.
Jestem za.
Pani Woźniak Agata.
Jestem za.
Pani Wrzesińska Aneta.
Jestem za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Dziękuję pani kierownik.
Dziękuję. Dziękuję.
Zamykam 19. nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Dziękuję i proszę państwa radnych o pozostanie jeszcze chwilę.